Cześć, mam na imię Agnieszka, witam Was na kanale podlewane kropka p l. Dzisiaj chciałam Wam przekazać kilka informacji, ważnych informacji o klonach palmowych. Zapraszam do oglądania. Klony palmowe to fantastyczne rośliny, które wprowadzają do naszego ogrodu nie tylko elegancję, ale i również taki orientalny akcent. Mnogość odmian jest ogromna. Liście mogą być od zielonych poprzez czerwone, bordowe, pstre, nakrapiane i co ważne, te liście przebarwiają się na różne kolory w trakcie roku. Są odmiany, które trzymają ten kolor przez cały sezon, ale są odmiany, które mają inny kolor liścia wiosną, inny kolor liścia latem, inny kolor, kolor liścia jesienią. I to sprawia, że w tym samym miejscu, jakby o każdej porze roku, mamy zupełnie inny efekt. Klony palmowe mogą mieć liście pełne, bądź takie głęboko powycinane, pełniejsze, może źle powiedziałam, pełne, bo one nigdy nie są pełne, ale powiedzmy takie te klapy mogą być grubsze, bądź takie powycinane i te powycinane zazwyczaj nazywa się dissectum. Odmian jest naprawdę bardzo, bardzo wiele. Ale co możemy powiedzieć o tych klonach? Klony mogą być tańsze i droższe. Z czego to wynika? Wynika to z metody ich rozmnażania. Wszystkie klony, które będziecie widzieli w marketach, zazwyczaj są klonami rozmnażanymi poprzez sadzonki. A niestety klon, który rośnie na własnych korzeniach, jest mniej mrozoodporny. Dlatego utarło się, że klony w naszych warunkach przemarzają. Tak, te tanie, rozmnażane poprzez sadzonki mają niestety większą skłonność do przemarznięcia. Natomiast jest mnóstwo szkółek, które rozmnaża klony w Polsce i szczepi je na podkładkach. Jeżeli taki klon jest zaszczepiony na podkładce, jego mrozoodporność jest zdecydowanie lepsza. Dlatego warto czasem wydać troszeczkę więcej pieniędzy, żeby nasza roślina uchroniła się przed mrozem i żeby cieszyła nasze oczy przez długie lata. Mam nadzieję, że rozwiałam Wasze wątpliwości, że udało mi się wytłumaczyć, z czego wynika cena, bo niestety y, szczepienie jest dużo droższą metodą rozmnażania, stąd cena szczepionych klonów jest wyższa. Klony mogą być szczepione nisko w swojej naturalnej postaci, bądź tak jak tutaj na wysokiej podkładce i niestety te szczepione wysoko też będą droższe, ponieważ ta podkładka jest też zdecydowanie droższa niż taka mała podkładka, na której szczepimy natural, na naturalnej wysokości. Mam nadzieję też, że zachęciłam Was do uprawy klonów, bo to naprawdę piękne rośliny i że nie będziecie się już bali tego, że Wam zmarzną. Na dzisiaj to już wszystko. Wszystkie ważniejsze informacje znajdziecie na dole w opisie filmu, a ja się już z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!